Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kod Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o kolejnym darmowym skinie dla każdego w sezonie czwartym. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, która ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. A teraz na ekranie wyświetla wam się 5 ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału, a ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. Już dzisiaj w Fortnite odbędzie się wielki turniej Daredevil Cup, w którym każdy gracz będzie mógł zdobyć darmowego skina. Jednakże turniej ten będzie troszkę się różnił od wszystkich innych turniejów, które na ogół odbywają się w całym Fortnite. Jak dobrze wiecie, turnieje są rozgrywane zazwyczaj w zwykłych trybach, czyli solo, duo lub oddziały. Jednakże na turnieju są jeszcze dodatkowe matsy po likwidacji oraz HP. Za to ten turniej o tego skina będzie odbywał się na specjalnym trybie okresowym Marvel Knockout, czyli trybie z supermocami. Każdy gracz będzie mógł wraz ze swoimi znajomymi próbować swoich sił w tym oto turnieju. Jednakże musicie pamiętać, że każdy turniej ma swoje zasady i w tym przypadku również tak jest, ponieważ każde konto gracza musi mieć przynajmniej 15 poziom konta oraz dwuetapowe logowanie. Niestety, ale nie jestem pewny, czy trzeba mieć jakąś określoną liczbę punktów na arenie, czy może jednak nie. O wszystkich najważniejszych rzeczach, jakie się pojawią w najbliższym czasie, będę informował was w przypiętym komentarzu pod tym odcinkiem. A wracając do głównego tematu tego odcinka, to oczywiście jak każdy turniej, będzie na nim bardzo duży poziom i skina nie będzie tak łatwo zdobyć jak damską wersję Galaxy. Teraz jest jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, ponieważ skórka w późniejszym czasie trafi do zakupu w sklepie z przedmiotami. Będzie ona w cenie 1500 lub 2000 fałdolców i prawdopodobnie będzie dopiero po rozegraniu wszystkich czterech turniejów. Sam turniej odbędzie się już dzisiaj, czyli 14 października, ale od godziny 18 do 21. Niestety, ale skina w tym turnieju będzie mogło zdobyć tylko 800 najlepszych graczy z całego regionu, tak więc musicie zagrać bardzo dobrze. Jednakże w tym wszystkim pojawia się jeszcze jedna darmowa nagroda dla każdego bez większego wysiłku. Jak już wcześniej wspomniałem, wszystkich turniejów będzie razem 4 i jeżeli weźmiecie udział w każdym z nich, otrzymacie darmową lotnię.
Niestety, ale nie wiemy, jak ona dokładnie wygląda, jednakże Epic Games poinformowało nas o tym na swojej oficjalnej stronie internetowej. Pamiętajcie, że nagrywam ten film dopiero teraz ze względu na to, że niebawem mam wyjazd i muszę nagrać troszkę filmów na zapas. Ten film został nagrany dopiero przed aktualizacją 14.30, która, jak się nie mylę, dzisiaj lub wczoraj trafiła do gry. Pozostałe trzy turnieje odbędą się w przyszłym miesiącu, czyli w listopadzie. Informacje na temat daty kolejnych turniejów będą podawane na bieżąco na samym początku listopada, przynajmniej tak podaje Epic Games na swojej stronie internetowej. Z podanych informacji na tej stronie jest jeszcze wiadomość, że 21 listopada będzie tak jakby zakończenie całego turnieju. Prawdopodobnie to właśnie tego dnia odbędzie się ostatni z wszystkich czterech turniejów, które zostały zapowiedziane przez Epic Games. Co do samej skórki, to jest to skin o nazwie Daredevil, czyli człowiekowi, który nie zna strachu. Skórkę możecie zobaczyć teraz w tle i wygląda ona naprawdę epicko. Jest to oczywiście męska skórka w czerwonym stylu, która możliwe, że w późniejszym czasie otrzyma jakieś edycje stylu, ale tego do końca nie wiadomo. Z tego, co podaje strona Epic Games, tylko pierwszy turniej jest poświęcony wcześniej wspomnianej skórce. Nie ma dokładnej wiadomości na temat tego, czy skórka pojawi się w następnych turniejach. Na pewno wiadomość dotycząca skina pojawi się dopiero na start listopada, w momencie informacji na temat kolejnych turniejów. Jednakże tutaj muszę was troszkę zaskoczyć, ponieważ prawdopodobnie tylko dzisiejszy turniej będzie o darmowego skina. Co więcej, cała pula nagród turnieju będzie wynosiła aż 1 milion dolarów, tak więc naprawdę jest o co walczyć w późniejszych turniejach. Przytoczę jeszcze szybko, na czym polega tryb Marvel Knockout, czyli tryb, w którym będzie rozgrywany cały ten turniej. Jest to nowa operacja wprowadzona w sezonie czwartym, gdzie walczą ze sobą dwie drużyny na supermoce. Będzie to czterorundowa gra, a w każdej innej grze otrzymacie inny zestaw supermocy, a o tym, jakie supermoce dostaniecie, decyduje tak naprawdę szczęście i możecie dostać jakieś słabe supermoce bądź te lepsze. Pamiętajcie, że supermoce wasze i waszych przeciwników są identyczne i nie ma tutaj tak jakby żadnej przewagi ze strony przeciwników. Dużo osób pisze na live'ie, gdy gramy w ten tryb, że przeciwnicy mieli lepsze supermoce, a tak naprawdę zależy to tylko od umiejętności grania danymi supermocami. Na ten moment są to chyba wszystkie najważniejsze informacje dotyczące turnieju na darmowego skina oraz nagrody pieniężne. O wszystkich nowościach na ten temat będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Tak więc są to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące darmowego skina za nowy turniej. Jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału.
I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, czy będziecie brali udział w turnieju o darmowego skina. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 18:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!